Jestem ze zwykłego blokowiska gdańskich siedlec, tam oczywiście i grałem w kapsle i grałem w piłkę mm -hmm. i bawiłem się w podchody i w chowanego. więc to było takie standardowe dzieciństwo lat 90. na jednym z blokowisk. I, wiem... I Za mało o tym pan powiedział, bo ja bym chciał pana poznać właśnie tego człowieka okay. z krwi, z krwi i, kości. i tam tego nie zobaczyłem, I bo Pan powiedział Pan na ustawki jeździł, przecież to jest niesamowicie ciekawe. Jak byłem dzieckiem i chodziłem czasem nastolatkiem na jakieś mecze, to nigdy nie brałem oczywiście udziału w ustawkach, natomiast... Uważam, że to było coś legalnego, że nie mam nic przeciwko temu, że dwóch dorosłych ludzi chce sobie dać po twarzy. Gdyby pan o tym opowiedział, to jestem przekonany, że trafiłby pan dużo bardziej do młodszych ludzi. No, jeśli chodzi o formy walki w ogóle szlachetnej męskiej walki wręcz, no to w moim życiu tego było dużo. To jest rzecz naturalna. przez przez tyle lat boksowałem jako mm. zawodnik Gdańskiego stoczniowca, byłem mistrzem pomorza w wadze ciężkiej w boksie na takiej zapadłej hali stoczniowca na terenie stoczni Gdańskiej. Trenowałem, to dzisiaj czuję zapach naprawdę tej, tej sali. Dach i A tak większe tak. emocje są w trakcie meczu, bo, bo to jest mecz, tak? To Ktoś mówi mecz bokserski. Jest, ta, no ta walka bokserska walka, albo mecz bokserski. Większe, bokserski. większe emocje są podczas walki bokserskiej czy poprzez ustawki kibiców? Ale jeśli, jeśli chodzi o... co pan nazywa ustawką, ja no Na przykład nie, tam jak w lesie nie... spotykają się kibice jednej drużyny i drugiej drużyny i ze sobą walczą. Nie, no to jeśli chodzi, o, spor jeśli chodzi o, sportowe, e, o sportowe emocje, czy to walka jeden na jeden w ringu bokserskim, mm -hmm. czy to e, nie wiem, trzech na trzech nawet na terenie sali gimnastycznej, czy w jakichś większych liczbach, no to towarzyszą to temu te same emocje. bo no Jest to walka sportowa, walka, która teraz już chyba ten rodzaj, co pan nazywa to ustawkami, ten rodzaj aktywizacji sportowej czy społecznej pojawia się też komercyjnie, bo widziałem kibiców a, czy a, grupy, kilku, kilku, które się. Bo pan siedmio... w takiej 70 na 70, pamiętam, z tego co mi mm. ludzie mówili, mamy trochę wspólnych znajomych. Jednak i przyznaję, że mi to imponuje W Ja sensie uważam, że to jest coś, czym się Pan powinien pochwalić, bo mało który prezydent tam w grupie kilkudziesięciu na kilkudziesięciu kibiców się bije. Dla mnie to w, jest naprawdę ciekawe. W różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych walk występowałem. Nie zawsze wychodziłem z nich zwycięsko, bo ten sport, jak każdy sport, wymaga oczywiście i determinacji i tego, żeby, żeby być do, takiej, do takich walk przygotowanym. ale lubiłem aktywność sportową. Lubię dalej cały czas trenuję, o czym Pan doktor i Państwo doskonale ale wiecie i te, te sportowe aktywności w jakimś sensie dały mi też charakter i gotowość do tego, żeby być dzisiaj kandydatem na urząd prezydenta. I jeszcze...